Planując swoją emeryturę, należy zastanowić się, co się stanie z naszym majątkiem na wypadek naszej śmierci. Nie jest oczywiście dla nikogo to łatwy temat, ale przygotowując się odpowiednio i podejmując krytyczne decyzje za życia, możemy zadbać o swoje dziedzictwo i przyszłość swojej rodziny, zwłaszcza małżonków. I głównym problemem jest tutaj pytanie, czy pozostały przy życiu małżonek będzie miał wystarczającą ilość pieniędzy po naszej śmierci. I większość ludzi uważa, że wystarczy mieć testament lub tak zwany trust, ale niestety w wielu przypadkach nie jest to prawdą. Testamenty regulują głównie dziedziczenie naszych posiadłości, biznesów, kont bankowych czy innych dóbr majątkowych. Nie dotyczą jednak planów emerytalnych takich jak czterysta jeden k czy konta I R A, które przekazywane są na podstawie wyznaczonych beneficjentów. I niezależnie od tego, co jest zapisane w naszym testamencie, ważne jest więc, aby informacje te zawsze były aktualne. I dziedzicząc konto I R A po zmarłym małżonku, mamy do wyboru kilka opcji. Po pierwsze, możemy dokonać tak zwanego spousal rollover i przenieść odziedziczone pieniądze na, na swoje konto I R A, gdzie będą one traktowane jako nasze własne. I ma to sens, gdy pozostały przy życiu małżonek ma co najmniej pięćdziesiąt dziewięć lat i jest młodszy niż współmałżonek, który, który zmarł, ponieważ możemy uzyskać dostęp do pieniędzy bez kary i możemy opóźnić dystrybucję, czyli wypłatę R M Ds, aż osiągniemy siedemdziesiąt dwa lata. Hmm. Drugą, druga opcja na utworzenie tak zwanego Spousal Beneficiary I R A, której główną zaletą jest dostęp do pieniędzy bez względu na wieki i płacenie dziesięć procent kary, więc jest to więc lepsze rozwiązanie dla osób młodszych i poniżej pięćdziesięciu dziewięciu lat i które potrzebują tych pieniędzy już teraz. I trzecią opcją jest przelanie pieniędzy I R A na nową lub istniejącą I R A, a następnie przekonwertowanie ich na Roth I R A, dzięki czemu odziedziczone pieniądze byłyby dostępne bez podatku. Warto zdecydować się na taki krok, gdy przewidujemy, że w przyszłości będziemy na wyższym poziomie przedziale podatkowym i teraz zapłacimy niższy podatek, bez, podatek przy tej konwersji.
Każdy spadkobierca może też wybrać odziedziczone pieniądze, ale rzadko jest to dobrym rozwiązaniem, gdyż kwota ta jest doliczana do, do dochodu i tym samym możemy zapłacić bardzo wysoki podatek. I na koniec jeszcze króciutko sprawa dziedziczenia Social Security i naszych planów pension. W przypadku Social Security mamy prawo wyboru wyższych świadczeń naliczonych na podstawie naszych dochodów lub dochodów zmarłego małżonka. Natomiast, natomiast w odniesieniu do pension plans nasze pieniądze mogą zostać przekazane beneficjentom, ale tylko przy wybraniu odpowiedniej opcji. Kiedy właściciel konta skorzysta z tak zwanego full pension na miesięczne wypłaty do końca życia, wówczas, wówczas benefity kończą się w wypadku jego śmierci. Więc zdecydowanie bardziej popularnym rozwiązaniem jest opcja tak zwana surviving spouse, gdyż zabezpiecza dochody także żyjącego małżonka. Przepisy związane z dziedziczeniem kont emerytalnym są dość skomplikowane i zależą od wielu różnych czynników. Financial Wealth Alliance już od kilkunastu lat zajmuje się zarówno doradztwem w zakresie planowania majątkowego, jak i emerytalnego. Więc jeżeli potrzebujecie Państwo pomocy w tej sprawie, zapraszamy do Financial Wealth Alliance, nasz numer osiem cztery siedem trzysta dwanaście trzy cztery pięć cztery i zapraszamy również do polubienia naszej strony na Facebook pod tytułem Zaplanuj Finanse oraz śledzenia naszego blogu na YouTube też pod, na, pod nazwą Zaplanuj Finanse.